Nie, troszkę wyżej. Troszkę wyżej. Nie nad głową. Nie nad głową. Nieszczęście będzie. Dzieciakowi dawać takie rzeczy. Dzieciakowi takie rzeczy dawać.
Proszę Państwa, jak co roku, za przykładem i świadectwem pani Zofii, spotykamy się tutaj o 21:30 25 maja, przypominając rok 1948 i morderstwo dokonane na jej tacie, rotmistrzu Witoldzie Pileckim.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Coraz więcej nas przybywa i to bardzo się cieszę. Pan Leszek powiedział, że czcimy Witolda Pileckiego, ale ja chcę, żebyśmy mieli tę świadomość, że czcimy wszystkich, którzy tutaj złożyli ofiarę swojego życia. I muszę powiedzieć, że to już tak do młodych chciałabym skierować ten apel, że życie umarłych, pogrzebanych w niewiadomych miejscach zależy od pamięci nas żywych. I moje pokolenie już się kończy, ale wiele obiecuję sobie, że te wszystkie lata, kiedy ja jeszcze tutaj byłam sama z mężem, potem z córką i z jej dziećmi, to są lata 24, dokładnie dzisiaj zliczyłam. 24 lata tutaj warowałam o tej samej godzinie, co dzisiaj. Także myślę, że nawet jeżeli mnie zabraknie, to ta sztafeta pokoleń będzie trwała, bo mamy wielkie zobowiązanie wobec tych ludzi, którzy co roku chcemy złożyć im raport z tego, co żeśmy zrobili dla nich i dla Polski. Ja tym, którzy tak od dawna ze mną tutaj, że tak powiem, dyżurowali, którym ja składałam raport, co przez cały rok się stało nowego i oni tak bardzo chętnie słuchali, to tylko powiem Państwu, że ja już teraz nie zliczam pomników żołnierzy niezłomnych, pomników Witolda Pileckiego, ulic Witolda Pileckiego i także żołnierzy niezłomnych. Przepraszam, że mówię niezłomnych, bo <laughs> jakoś mi ci wyklęci nie pasują.
<coughs> Także szkół imienia Witolda Pileckiego jest dzisiaj 28 rozsianych po całej Polsce. I to są właśnie ci nowi Kolumbowie, na których i ja z kolei, i my wszyscy liczymy. I myślę, że nie przeliczymy się, bo młodzież, z którą ja mam do czynienia, jest tak cudowna, jest tak cudownie obeznana w historii, chociaż tej historii w szkole nie ma, ale są internety, są... Kto chce, to wszystko wie. Bardzo serdecznie dziękuję, że jest nas tak dużo i jesteśmy tak razem zjednoczeni dla jednej idei. Dziękuję bardzo.
Chciałem Państwa poprosić o zrobienie miejsca. Baczność. Sztandar rajdu katyńskiego wprowadzić. Spocznij. Chciałem bardzo poprosić pana profesora Jana Wysockiego o przypomnienie osoby rotmistrza.
Drodzy Państwo, rotmistrz Witold Pilecki to jeden z tych największych, których historia chce pamiętać. To jedna z sześciu, jak powiedział profesor Fut, postaci, która przyniosła w okresie zniewolenia wolność. Jeżeli Anglicy uznali go, tym bardziej my winniśmy mu hołd. Są jakby dwa powody, dla których powinniśmy pamiętać. Idąc za myślą pani Zofii, generałki, bo tak ją nazywał ojciec. Jeden powód to jest ten, dla których czcimy tych, którzy w 20 roku oparli się nawale bolszewickiej i na różnych cmentarzach na wschód od Wisły spoczywają. Witold miał to szczęście, że wśród nich także był, ale miał potem ten dramatyczny moment, kiedy próbował także odeprzeć nawałę bolszewicką w innym wydaniu i zapłacił życiem. I dlatego o tym tragicznym pokoleniu musimy pamiętać, tym bardziej, że To właśnie komunistyczny sąd, a potem ówczesne sprawujące najwyższe władze funkcjonariusze państwowi spowodowali, że ten mord sądowy stał się także mordem stanu, czyli mordem Polski komunistycznej. I drugi jeszcze powód. Przychodzimy tutaj i musimy przychodzić, by zaczerpnąć siły, by budować Polskę, by wiedzieć, do jakich wartości, do jakich prawd mamy się odwoływać. Bez etosu chrześcijańskiego i ducha wolności nie zbudujemy Rzeczypospolitej naszych marzeń i także pragnień tych, których tutaj dzisiaj chcemy uhonorować, a wśród których rotmistrz Witold Pilecki jest jednym z największych.
Przed Bogiem i Stwórcą wspominamy ich wszystkich. Otoczmy ich naszą modlitwą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Bardzo proszę o złożenie kwiatów przed tablicą upamiętniającą tutaj zamordowanych, wśród których jest rotmistrz Witold Pilecki. Jako pierwsza, jak zawsze, złoży swoje różyczki pani Zofia.
Nie mogę.
Wieniec od rajdu katyńskiego razem z motocyklistami kwiaty składają pan profesor Jan Wysocki, pan profesor Krzysztof Szwagrzyk i pan doktor Jacek Pawłowicz. Napis na szarfie. Panie rotmistrzu, pamiętamy, polscy motocykliści. Proszę o zapalenie zniczy. Razem z motocyklistami reprezentanci, przedstawiciele grupy historycznej Radosław, upamiętniającej bohaterów Powstania Warszawskiego ze zgrupowania Radosław. Baczność. Spocznij. Do hymnu. Jeszcze Polska
Nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączymy się z narodem.
Po hymnie. Baczność! Sztandar Rajdu Katyńskiego odprowadzić. Spocznij. Obecność tutaj traktujemy jako włączenie się do sztafety pokoleń. Bardzo dziękujemy za przybycie, ale prosimy o aktywne jej realizowanie. O mówienie prawdy. Prawdy i jeszcze raz prawdy. Bez owijania w bawełnę, bez tak zwanej poprawności politycznej, ale przede wszystkim niosąc pamięć i prawdę. Mam prośbę jeszcze na koniec, tak jak to dzisiaj nie ma wśród nas zbyt wielu kibiców Legii, oni dzisiaj świętują mistrzostwo, ale zawsze tutaj w tym momencie by zakrzyknęli. Cześć i chwała bohaterom!
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Dziękujemy jeszcze raz bardzo. Z Panem Bogiem.
Proszę Państwa, przy moim motocyklu, tam vis-a-vis bramy wejściowej, na siedzeniu są gazety, Nasz Dziennik. Jedyna polska gazeta w tej chwili w Polsce, jedyna codzienna gazeta polska w Polsce dzisiaj. Oni tam jest specjalna wkładka o rotmistrzu Pileckim. Zachęcam, tam ich jest niewiele, ale kto bliżej stoi, to na pewno dostanie. Dziękuję bardzo.
Przyjechała pani sztandar. Wezmę do domu i Cieszę się bardzo. Byliśmy razem z Witoldem na marszu. No i wczoraj byliśmy, było pięknie. Wczoraj było. Nie na moje ręce.
Nie na moje
No to ja na przykład.